Hej ciasteczka, dzisiaj robię ciasto knoppers. Orzechy, karmel, czekolada i pyszna, gładka masa. Co to jest? Ciasto knoppers. Próbujcie, róbcie pyszne ciasto bez pieczenia. Najfajniejszy moment. Orzeszki już próbowałam. A, fajnie. A. Mm. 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 Rozpływa się w ustach, pycha. Pycha. Subskrybujcie kanał, klikajcie w dzwoneczek, dajcie łapki w górę, piszcie komentarze, dołączajcie emotkę ciasteczka. A w komentarzu napiszę, jakie ciasto mam zrobić na kanale. Fajne są takie ciasta bez pieczenia i dzisiaj zrobię kolejne. Przygotowałam sobie tortownicę średnicy dwudziestu centymetrów, obłożyłam folią i wyłożę teraz herbatnikami. Mogą być kawowe, kakaowe, ja mam akurat jasne. Pomaluję sobie mleczkiem i zostawiam na chwilę. W kąpieli wodnej rozpuszczę orzechową czekoladę w ilości sto pięćdziesiąt gramów. Do czekolady rozpuszczonej dodaję dwie łyżki kajmaku i mieszam. Masę zagęszczę sobie zmielonymi orzechami ziemnymi. Tutaj będę kontrolować sytuację. Dałam na razie łyżkę. O, mogę jeszcze trochę drugą. I mieszam. Dołożyłam jeszcze dwie łyżki orzechów, bo chciałam, żeby ta masa była bardziej gęsta. Wykładam sobie na herbatniki i zostawiam tak minimalnie jedną trzecią tej masy w misce. Równomiernie ją sobie, o, fajna jest gęsta, dobra. Fajnie się rozprowadza, herbatniki się nie podnoszą. Udało się. Na warstwę czekolady wykładam podpłomyki. Przepołowiłam sobie na połowę i docinam jeden jeszcze trójkącik. No, udało mi się dociąć idealny trójkąt, pasuje, a jeszcze wolne miejsca dołożę drobne kawałeczki. Posmaruję wafle mlekiem, żeby nie były twarde. Zostało mi trochę masy czekoladowej. Posmaruję nią wafle. Muszę tak, ona już trochę mi zgęstniała, ale to tak tylko taka jest właściwie cienka warstwa, idealnie wystarczy. Spód właściwie gotowy. Zostawiam go na chwilę w lodówce. sto mililitrów mleka tutaj mam, do tego dodaję sto dwadzieścia pięć gramów masła. Mieszam, żeby się, cały czas to podgrzewam, żeby się rozpuściło.
I dodaję sto gramów cukru pudru. Wszystko to lekko podgrzewam i mieszam, żeby, tak jak mówię, masło tutaj, o, już, już nam się robi kolor piękny, żółty. I mleko z masłem, z cukrem zostawiamy do ostudzenia. Ubijam sto mililitrów śmietanki kremówki na sztywną pianę. Tutaj mleko mam wystudzone, do tego dokładam dwieście dwadzieścia gramów mleka w proszku. A zrobię to wszystko w tym garnczku, bo nie będę brudzić już następnych misek, zmieści mi się taka ilość masy. Mieszamy sobie. O, połączą nam się super składniki. To jest dość gęste. Ubitą śmietankę dokładam do masy i delikatnie mieszam do połączenia składników. Spód nam związał. Teraz wylewam tą jasną masę na przygotowane. No właśnie, na spód tortownicy. Właśnie tak, tak tańczy. Patrzcie, jak się fajnie rozprowadziło. Nie musiałam to maziać, bo on jeszcze jest takie dość płynne. Wkładam do lodówki na chwilę. I teraz robię warstwę ostatnią, na wierzchu orzeszki. Rozpuszczam sto gramów mlecznej czekolady. Do czekolady dokładam łyżkę kajmaku. Mieszam, żeby się to rozpuściło razem. Rozpuszczam to w kąpieli wodnej wszystko. Teraz dodaję jeszcze na razie dwie łyżki mleka, żeby trochę to rozrzedzić. Zobaczymy, pomieszamy delikatnie. Nie rozchlapać, bo tu kamera gdzieś chlapnęła. O, tak, tak jest fajne. Kolor piękny. Do tego dokładam orzeszki ziemne w ilości stu gramów. O, kuchenka pika. Dosypałam jeszcze trochę więcej orzechów, bo miałam dużo tej masy, żeby właśnie chciałam uzyskać taki efekt. Masa jasna związała. Rozprowadzę sobie to tak równomiernie, żebym nie poniszczyła. I znowu zjadłam pyszne te orzeszki są, słuchajcie, wkładam to teraz ciasto do lodówki, najlepiej na całą noc i chyba coś tu czuję, że mam jakąś czekoladkę. Zapraszam na kawę, ciasto knoppers gotowe. Super ekstra rewelacja, jestem tutaj. <laughs> Pozdrawiam ciasteczkowo, do następnego odcinka.